Czy zastanawialiście się kiedyś, co zrobić, gdy kobieta was ignoruje? Uwolnicie swoją wewnętrzną królową dramatu, czy skierujecie swojego wewnętrznego drapieżnika, aby odwrócić sytuację? Pozwólcie, że coś wam powiem. Kiedy kobieta was ignoruje, a wy zaczynacie tracić spokój, to jakbyście grali dokładnie według jej zasad. Może zacząć myśleć, że jest dużo lepsza od was, ale zgadnijcie co. Jest lepszy sposób, sposób, który nie tylko ocali wasze ego, ale także sprawi, że będzie się zastanawiać, dlaczego was w ogóle ignorowała. Pewnie myślicie, jak do diabła mogę zastosować tę magiczną psychologię odwrotną. No to zapnijcie pasy, moi przyjaciele, bo dzisiaj pokażę wam kilka sprytnych strategii. To nie są tylko sztuczki, to techniki, które dają wam kontrolę nad sytuacją, pomagając zachować waszą samoocenę i pewność siebie. Gotowi, aby zagłębić się w sztukę odwracania sytuacji? Zaczynamy! Nie stawiaj jej na piedestale. Kiedy kobieta, którą kochasz, zaczyna cię ignorować, boli to bardzo. Ale to nie znaczy, że powinieneś stawiać ją na wysokim piedestale. W końcu twoja samoocena jest ważniejsza niż jakakolwiek kobieta, ponieważ jeśli jedna kobieta odejdzie, inna przyjdzie, ale twoja samoocena nie. Jak więc poradzić sobie z tą sytuacją, nie tracąc samooceny? Po pierwsze, musisz rozwinąć własne poczucie wyższości. Musisz wierzyć, że nikt nie jest z natury lepszy od ciebie. Jeśli ona cię ignoruje, pokaż to. W ten sposób pokazujesz, że cenisz swoją samoocenę ponad wszystko. Masz również cechy i osiągnięcia, które zasługują na szacunek, nawet jeśli ona jest ślepa, by je dostrzec. Po drugie, wyślij wiadomość o wzajemnym szacunku i zrozumieniu, demonstrując pewność siebie. Kiedy to zrobisz, ona zrozumie, że jesteś pewnym siebie mężczyzną, który wierzy w należny szacunek i ma szacowną mentalność. To nie tylko ją zaimponuje, ale także sprawi, że będzie wracać błagając o twoją uwagę, z pragnieniem przeprosin wypływającym z jej oczu. Nie błagaj o jej uwagę. Jedną z gier umysłowych, które kobiety grają, aby manipulować mężczyznami, jest brak uwagi. Najlepszym sposobem na to jest ignorowanie ich. Słuchaj, będzie próbowała sprawić, żebyś błagał o jej uwagę, ignorując cię na różne sposoby. Może nie odpowiadać na twoje wiadomości lub nie zauważać cię w miejscach towarzyskich. Ale musisz oprzeć się pokusie zwracania jej uwagi, robiąc to, czego ona chce. Jeśli to zrobisz, stracisz swoją samoocenę, ponieważ teraz karmisz jej ego, dając jej to, czego od ciebie chce.
Nie będzie cię szanować, wiedząc, że jesteś tylko pochlebcą i szukającym uwagi. Wiedz, że ten mały błąd w poszukiwaniu jej uwagi może być przeciwny do zamierzonego i obniżyć twoją samoocenę. Kiedy błagasz o jej uwagę, wyraźnie mówisz, że jej aprobata i uwaga są dla ciebie ważniejsze niż twoja samoocena. Więc przestań błagać o uwagę i skup się na swoim osobistym rozwoju i swoich dążeniach. Skieruj swoją uwagę z niej na inne ważne rzeczy w życiu. Kiedy to zrobisz, będzie się zastanawiać, dlaczego nie jesteś łatwo poddawany jej małym grom umysłowym. Głęboko pożałuje swojego wyboru, wiedząc, że po prostu zadzierała z niewłaściwą osobą. Nie okazuj emocjonalnej słabości. Jeśli jako mężczyzna jesteś emocjonalnie słaby, plamisz słowo mężczyzna. Mężczyźni rodzą się silni, zarówno emocjonalnie, jak i mentalnie i fizycznie. Kobiety nie są tak silne jak mężczyźni i uważają, że mogą zmusić mężczyzn do poddania się ich pragnieniom, ignorując ich. Pokaż im, że nie jesteś słabym mężczyzną. Jeśli cię ignoruje, będzie cię to bolało, ale nie pozwól, aby te emocje były widoczne na twojej twarzy. Jeśli na to pozwolisz, pozwalasz jej kontrolować swoje emocje. Pokaż emocjonalną siłę i odporność. Zachowaj spokój i kontroluj swoje emocje, zanim one zaczną kontrolować ciebie. Jeśli pozwolisz im dominować, emocje mogą stać się bronią, która może zniszczyć całe twoje istnienie. Kiedy emocje cię kontrolują, pozwalasz im dyktować swoje działania, co może obniżyć twoją osobowość, ponieważ kobiety będą wiedziały, że twoje działania i decyzje są kierowane emocjonalnie i mogą cię łatwo manipulować. Ale kiedy jesteś emocjonalnie silny, nie będziesz zależał od jej opinii o tobie, co będzie niezwykle korzystne, jeśli cię zignoruje. Ponieważ jeśli nie może cię kontrolować emocjonalnie, nie będzie mogła cię wpływać. Ignorowanie kogoś jako strategia w dynamice międzyludzkiej może wydawać się sprzeczne z intuicją, ale według niektórych perspektyw może być skuteczne w niektórych sytuacjach. Założenie stojące za tym podejściem opiera się na przekonaniu, że wiele osób, zwłaszcza kobiet, poszukuje uwagi i aprobaty. Powstrzymując się od zwracania uwagi i nie reagując na ich działania, zwolennicy tej strategii argumentują, że wysyła to silną wiadomość o niezależności i samoocenie. Kiedy ktoś powstrzymuje się od dawania komuś uwagi, której pragnie, może to prowadzić do obsesji na punkcie poszukiwania aprobaty, szczególnie kiedy jest odwzajemniona obojętnością. Celowe ignorowanie kogoś uważa się za mające wpływ psychologiczny, który wykracza poza bezpośrednią sytuację. Tworząc aurę tajemnicy, zwolennicy tego podejścia sugerują, że to prowadzi ignorowaną osobę do zastanawiania się, dlaczego jej zwykłe taktyki poszukiwania uwagi są nieskuteczne.
Ta introspekcja może prowadzić do ponownej oceny swoich działań i większej świadomości konsekwencji swojego zachowania. W istocie akt celowego ignorowania służy jako subtelny, ale potężny sposób komunikacji, przekazując, że osoba stosująca tę strategię nie polega na zewnętrznej aprobacie dla poczucia własnej wartości. Ponadto akt celowego ignorowania komunikuje poczucie niezależności i samowystarczalności. Powstrzymując się od oczekiwanej reakcji, osoba stosująca tę taktykę demonstruje brak desperacji o uwagę i aprobatę. To wysyła jasną wiadomość, że jej dobrostan emocjonalny i samoocena nie zależą od uznania lub aprobaty innych. W zamian, to zachowanie jest postrzegane jako sposób, aby skłonić osobę do ponownego przemyślenia swojej decyzji o ignorowaniu, widząc odporność i pewność siebie okazywaną przez osobę stosującą strategię. Ostatecznym celem jest podniesienie własnego szacunku i godności, zachowując spokój i pewność siebie w obliczu postrzeganej negatywności. Jednakże należy uznać, że skutki takich strategii mogą się znacznie różnić w zależności od kontekstu, natury związku i zaangażowanych osób. Zdrowa komunikacja i wzajemne zrozumienie są kluczowymi elementami w każdym związku, a poleganie wyłącznie na taktykach, takich jak celowe ignorowanie, może nie zawsze prowadzić do pozytywnych rezultatów. Niemniej jednak, warto zauważyć, że dynamika międzyludzka jest skomplikowana i nie wszyscy zgadzają się lub popierają to podejście. Relacje budowane są na podstawie komunikacji, zrozumienia i wzajemnego szacunku, a stosowanie takich strategii może nie zawsze prowadzić do pozytywnych rezultatów. Ważne jest, aby wziąć pod uwagę kontekst i osoby zaangażowane w każdej sytuacji. Hej, gracze mocy, gotowi na podniesienie poziomu w swoim życiu, nawet gdy napotykacie klasyczne ignorowanie. Cóż, tutaj jest złota rada. Podnieście swoją wartość. Serio, nie będę tego powtarzał, więc zwróćcie uwagę. Kiedy kobiety traktują was milczeniem, wielu facetów wpada w panikę, jakby zgubili się w ciemności bez latarki. To nie jest fajne, ale zgadnijcie co. Możecie zmienić tę narrację i wstrząsnąć jej całym życiem jednym prostym ruchem, podnosząc swoją wartość. Teraz nie mówię tylko o sprawieniu, że pożałuje, że was ignorowała. To tylko wierzchołek góry lodowej. Mówię o przekształceniu się w magnes na pozytywność i przyciągnięciu tłumu admiratorów, nie tylko jej. Jak? Zacznijcie inwestować w swój rozwój osobisty. Doskonalcie swoje umiejętności, studiujcie lub wspinajcie się po drabinie zawodowej. Każdy krok naprzód dodaje dawkę spełnienia waszemu życiu. I nie zatrzymujcie się na tym. Poprawcie swój status, zarówno ekonomicznie, jak i społecznie. Kobiety lubią mężczyzn o wysokim statusie, a kiedy zaczniecie się wyróżniać na wyższym poziomie, ona zacznie się zastanawiać, dlaczego kiedyś odwróciła wzrok. Ale tu jest haczyk. Pracujcie także nad swoją inteligencją emocjonalną. Nauczcie się nawigować te uczucia jak profesjonalista.
Resultat? Nie tylko się podnosicie, przekształcacie się w chodzącą aurę atrakcyjności i tajemnicy. I tak, to obejmuje tę, która myślała, że ignorowanie was było dobrym pomysłem. Przy okazji, jeśli szukacie tej wznoszącej spirali w życiu, polubcie i subskrybujcie. Pozostańcie wytrwali do następnego razu, ponieważ wy, moi przyjaciele, jesteście na drodze do wielkości. Więc, chłopaki, doszliśmy do końca naszego filmu. Ale uwaga, bo sekret tkwi w cenieniu siebie i utrzymywaniu pewności siebie. Podsumuję to szybko dla was. Zachowajcie spokój, kiedy was ignoruje. Zero desperacji. Inwestujcie w siebie. Poprawiajcie swoje umiejętności, dbajcie o zdrowie i rozwijajcie swoją inteligencję emocjonalną. Nie błagajcie o uwagę. Pokażcie swoją pewność siebie i niezależność. Utrzymujcie emocjonalną siłę. Kontrolujcie swoje emocje i nie pozwólcie, aby was dominowały. Najważniejsze jest pamiętać, że wasza wartość pochodzi z wewnątrz. Kiedy skupiacie się na wzroście i poprawie, ludzie wokół was to zauważą. A ten chłód, który otrzymywaliście, zamieni się w podziw dla waszej pewności siebie. Więc idźcie tam i zastosujcie te wskazówki w praktyce. Bądźcie najlepszą wersją siebie i zobaczcie, jak wszystko wokół was się zmienia. Podobał wam się film? Nie zapomnijcie polubić, subskrybować kanał i udostępniać znajomym. Do następnego razu i zawsze dążcie do bycia najlepszą wersją siebie.